Więc dzisiaj stołeczek drewniany, bardzo, bardzo stary. Są tutaj obrazy, na których są jakby ze starych domów, gdzie kiedyś pani mieszkała. I na nich on jest przy kominku zawsze. Bo wszystkie meble w tym domu są jakby stare, przeniesione. Taki rustykalny. I drewniana montewka. O, mogłam sobie przypomnieć nazwę. No, idę dzisiaj na spacer do lasu. Zobaczymy, co to za las. I tu właśnie za informację są te trzy domy ze strzechą. Jeden to jest ten z kaczuszkami, to ten na dole, który wam pokazałam. To jest obok mnie. I ktoś przylazł i przerwał mi moje nagrywanie. Ja nie mogę, oszaleję. Więc no one przetrwały pożar, który to był w XVIII wieku. Więc są starsze niż XVIII wiek, czyli mają po 300-400 lat. I zagadeczka wyjaśniona. A ja idę na spacerek. Jest oczywiście on też oznaczony i na końcu, czy gdzieś tam powinien się znajdować jeden z niewielu keszy, które tu są. Jak ja wyglądam? Oczywiście kuresko brudna kamera, Jezu. O, <laughs> to mnie zawsze będzie śmieszyć i przypominać, jak pierwszy raz to odkryłam z Kajtkiem i Natalią. Jak zrobiliśmy <laughs> selfie, nie było nas widać. A potem przytarliśmy i było nas widać. Więc co? O keszach w takim razie powiem, że tutaj nie mieszka nikt, kto robi kesze. Te, które są, to są przez jakieś takie osoby, wiecie, co może tu mają rodzinę albo przypadkiem przybyły. I jak na tak, ja bym miała tutaj keszy 100, bo tutaj jest tyle miejsc, żeby pokazać. Ale też jest strasznie dziwne, że ich kesze nie wiodą do miejsc jakichś, wiecie, historycznych, zabytków czy czegoś, tylko do jakichś ich miejsc sentymentalnych. O, tu mój konik się pasie, o coś w tym stylu. To jest troszeczkę dla mnie dziwne, ale to takie dziwne, romantycy. Pokażę wam coś, czego totalnie nie rozumiem, ale często te woreczki z psimi kupami leżą, o jak tu. A to już lepiej chyba, żeby ta kupa tutaj została bez woreczka, nie? Bardzo dziwne. I nie mogę skumać tej siuśkowej rzeki, bo tu ona nie płynie.
A tam gdzieś płynęła. Ja nie wiem, gdzie ona jest po prostu. Tu się po prostu kończy. To jest takie jakby rozlewisko, zalewisko. No i mamy rzekę w całej oczekiwanej okazałości. A tam na górze biegną tory, które zaraz przekroczę. I mamy młyn. Wow. Czyli ona jest po tej stronie, a po tamtej są tylko takie rozlewy. Dziwne to. Taka mega dzika, zajebista rzeka. Płytka. Tak, widać dno, ale taka, no taka wioskowa. A tu co mamy? Mamy stare, uschłe drzewo, ale zostawione. I wygląda na dąb. Też ładnie. No i po krótkim krążeniu udało mi się znaleźć przejście pod torami. I patrzcie, takie mokradła, pełno, pełno, pełno łabędzi. Nie wiem, czy widać tu na pewno. Tu ptactwo to się roi. Bo tu jest dziko, mokro. Fajnie, podoba mi się, tu mi się podoba. A jak przyjdzie wiosna i to wszystko zacznie kwitnąć, będzie zajebiście. I wtedy będę używała rower, więc będę tu w 10 minut. No i dotarłam do ściany, a w zasadzie do kolczastego druta. Drzewa tak rosły, że myślałam, że jest droga, a to tylko jeszcze gorsze rozlewiska. A mój cache jest gdzieś tam, po drugiej stronie tych rozlewisk. Więc muszę wykoncypować, jak się dostać na piechotę tam. A to są pastwiska. Wielkie pastwiska. Tak to wygląda. Więc muszę... I wygląda na to, że ten las taki ładniejszy i fajniejszy jest po drugiej stronie. Więc jeszcze muszę to przekoncypować, ale jak? Nie wiem. A na tym pastwisku, a w oddali widzę krowy, naszła mnie myśl, że tu krowy pasą się na takich pastwiskach. Ta trawa jest krótka, no ale taka soczysta, nie? Przez okrągły rok. Stoją cały czas. Więc ciekawa jestem, czy oni w ogóle używają siana, bo nie mają zimy tak jak u nas. Na pewno muszą jakieś takie treściwe pasze dawać, nie? Bo ta taka trawa to za mało. A gdyby mieli mieć siano, to z takich pastwisk nie pozyskają. A ja do tej pory czegoś takiego, co by wyglądała tu jak łąki, to nie widziałam takie łąki do wykoszenia trawy. Bardzo ciekawa zagadka. A tak te walls wyglądają z dołu. I teraz właśnie sobie pomyślałam, kurde, ci Saksoni to przecież usypali. To o to chodzi. Czaicie?
Kurde, to jest zbudowane, to nie jest naturalne. Łopatami. To było w jakimś tam VI, VII czy VIII wieku, chyba. Tu brzegiem, to jest chyba ta rzeka. Doszłam do mostku. On nigdzie nie prowadzi, jest zamknięty, ale przy okazji odkryłam, że tu jest cała masa skrzynek premium. Masa, no trochę. Będę musiała to przemyśleć, czy sobie to wykupić w prezencie na urodziny przedwczesnym. Ale to jest tylko parę. Muszę to przemyśleć. Mosteczek taki sobie i to jest ten stary młyn. Ale coś odkryłam dobrego, że tutaj mam ścieżkę rowerową przy tej trasie szybkiego ruchu. I to jest taka chyba w dwie strony, nie? To się może przydać. Dziś pogoda glumowata, ale posłuchajcie, jak śpiewają ptaszki.